dziesięć tysięcy puksów.
No.
dziesięć pięćset.
No, no, no. Yy, dobra, gotowy?
Poczekaj jeszcze chwilkę, coś sobie wybiorę.
Okej. Okay. O, masz Star Powera. Się możesz nawet pochwalić.
No to już pochwalę się. To jest
Do El Primo pierwszego ma i do Colta. Dwa ma Star Powery.
do Colta jeden i do Colta.
Dobra, to bierzesz kogoś Star Powera?
Dobra.
Ej, poczekaj jeszcze.
Challenge. Przez tak muszę grać jakąś postacią tylko ze Star Powerem. Challenge.
Dobra, to gra jakąś postacią. <clears throat> A ja tylko muszę grać... Yy... Czekaj, zobaczę, co w sklepie jest. Nie, ja nie kupuję tego Colta, bo ja mam skina. Ja gram tylko... Dobra, dawaj.
Dobra, gramy. Zostawcie łap łapkę w górę i subik, to wygrana.
Dobra, chodź. Mm.
Ostatnio jak z Mikołajem nagrywałem fil filmik z Gumballem, no to tak mi się dobrze z nim grało. Ciągle pierwsze miejsca mieliśmy.
No. Prawie. Co tu się dzieje w ogóle? Ile ten?
Ja za chwilę baterię muszę sobie podładować, bo...
Masz mało procent.
Tak, piętnaście, ale mam na szczęście ładowarkę.
Wow, wow, wow. No, dzisiaj Pio do mnie przyjechał.
Kładem.
Nie, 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 nie! Dawaj, pokonasz tego Rico.
Żeby...
Jak cię o to na Rico. Ale byś zabił. Ile masz procent?
Dobra, nie robię. Bo El Primo mam na, na jak to się nazywa, na dwudziestej i
Ja... Ja mam grać pamką. No.
wszyscy zablokowani.
Co?
No. A może jak zostawicie pięć łap, pięć łap w górę pod tym filmem, to nagrywamy nowy odcinek, to nagrywamy odcinek z Antkiem.
Tak, y, pięć łapek w górę i, i leci odcinek z Antkiem.
No więc jesteś gotowy?
Muszę podłączyć ten telefon.
To się podłącz. W ogóle mm,
Mi się ostatnio dobrze gra Piperką.
mi też fajna spaj. Ej, tego samego masz, masz, masz skina. Pasuje. Dobra. Biorę. A do kogo, do kogo byś chciał mieć jeszcze Star Powera, co?
Ja najbardziej chcę mieć Powera do, do ośćbita, to dodatkowo wszystkie.
Dawaj. Wow, wow, wow.
Ja ostatnio, ja ostatnio z Mikim nagrywałem odcinek. A teraz nie.
No. O, wow, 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 wow. Eee, Mortis, Mortis. Ja stąd uciekam.
Dobra, Miki, uciekaj.
Nie, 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 nie. Ja, ja pójdę do mojego leczonka. I poczekam na ciebie, sir. Mm, dawaj.
Jestem.
A i jesteś. Nie, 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 nie. Ej, nie kapmy się przez całą grę, bo to będzie nudny odcinek.
Tak. Trzeba trochę to.
Ej, jak Jean nas przyciągnie. Nie, nie idź na tego Mortisa. Ja czasami mor...
Nie jesteśmy nubami, nie będziemy się kampić.
Właśnie. Wow, wow, wow. Będziemy w... Ten Frank co wcześniej. Dobra, cztery drużyny. Ja z tobą, ja z tobą, ktoś i ktoś. Dobra. Kurde, dziesięć par do mojego leczonka. Tu są dwa Mortisy w ogóle, zauważyłem. A, a! Lecz się, lecz! Dobrze, że mamy leczonko. Ej, dawaj go, dawaj go. Podjedziemy go. Podjedziemy go. Dobra, podjedź. Po...
Dobra, za...
Nie, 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 nie. Ja już zginę.
Mi się ostatnio dobrze gra B. To wezmę B, bo ja ogólnie wszystkich mam na piętnastej randze. Nie.
No, B S op. Mhm.
Nie mam postaci, która nie ma piętnastej rangi.
No dobra. Ty nie masz postaci, która ma piętnastą rangę?
Nie, mam, post mam postaci na wszystkie, wszystkie na piętnastej randze. Nie mam y, na trzynastej, czternastej.
Yy, dobra, jesteś gotów?
Jeszcze nie, bo chcę zobaczyć twój profil.
Może Darrylem zagrasz.
Dobra. Ja mam tego... Y...
A ja, a ja mam challenge. Muszę wbić y, ten, y, te postacie, które są najbliżej dwudziestej rangi. Na dwudziestej.
Ale nie, bo ja mam challenge, że muszę tylko Pamką grać, to nie mogę zmieniać.
Mhm, dobra.
To jest najgorsze.
A ogólnie ty, Miki, ile filmów nagrałeś?
Tak. Nie, nie, nie liczę, bo mi się nie chce liczyć. Możesz później na mój kanał wpaść. Ej, dam, ej, zasubskrybujesz tak w ogóle mój kanał?
No zasubskrybowałem, dzwoneczek mam.
Fajnie. Miałeś powa- powiadomienie?
No. Ja sobie założę swój kanał też.
Serio?
No.
Jak? To polecam jego kanał.
Będę się nazywał Pio.
Pio? Wow, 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 wow.
Tak jak się w Brawlu nazywam Pio, wpadajcie na mój kanał. Jak będę go miał.
A kiedy będziesz go mieć jeszcze, wiesz czy nie?
Mm. Tak planuję potem, jak, za, jak, ten, jak ten filmik skończymy, no to tak planuję, żeby Miki mi tam zainstalował to, co trzeba i wtedy zrobię.
No dobra, spoko, spoko. To y, po tym filmiku będzie już kanał Pio. Jeszcze nagram, no to polecam go. Pio się nazywa jak coś. Ja mu tu zrobię wszystko. Nie, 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 nie. A! Ja zaraz ginę. A ona nie umie trafiać. Ej, bo ja zaraz ginę. Pomóż mi. Nie! Nie.
Ciągle nam tak słabo idzie.
No. Ile jeszcze gierek i koniec?
Nie wiem, ja planuję wbić, y, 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 jak to się nazywa, dziesięć tysięcy sześćset.
No to sobie wbij.
Dobra.
A co?
Y, dobra, zrobimy teraz taką rundę. W następnym odcinku zrobimy tak, będziemy losować sobie postacie i od jeden, y, u mnie będzie od jeden do dwudziestu siedmiu i Mikołaj mi będzie postacie losował.
Dobra.
Albo nawet w tym...
Albo nie, albo, albo będzie taki odcinek, to y, Pio wybiera, y, jaką postać mam wziąć tylko, a ja wybieram Pio, jaką postać mam wybrać.
No, tak. A jak
To będzie w następnym odcinku. Ja sobie zagram Dynamike'iem. Ja mam skina akurat.
kupiłeś za ile gemów?
Za czterdzieści dziewięć.
A ja się czymś pochwalę.
No, no wiem, Star Powerem może się.
Nie, nie. Ja się nie pochwalę Star Powerem. Ja się tym pochwalę.
Czym? Wow! A ja się tym...
I się jeszcze czym? Ja się jeszcze po...
A ja się tym pochwalę. A ja, a ja się tym pochwalę, patrz. Zobacz, zobacz.
A ja się...
Co ty masz skina do Broka?
Ja się tym pochwalę.
Nie mówiłeś, dobra, ty już przebiłaś. Y...
Yy, I jeszcze się czymś pochwalę.
Dobra, chyba trzy rundy i kończymy filmik.
Tym.
I tworzę kanał Pio.
Jeszcze pochwalę się jeszcze jednym.
Nie, nie chwal się już. Dobra, masz więcej skin. Ej, ja też mam tego skina akurat.
Ale ja mam więcej.
Wiem.
Dobra, Brokiem gram. Brokiem jestem easy peasy lemon squeezy.
To trzy gierki i kończymy filmik i wpadajcie na kanał Pio.
Dzisiaj jeszcze jakiś filmik wrzucimy.
Tak, na kanał Pio.
Ale nie wiem jeszcze, czy stworzę, ale po, po, yy, pomyślę.
No dobra. Trzy gierki i kończymy materiał. Dawaj, dawaj, dawaj!
Porobiony.
O nie, nie idź, nie idź na Sandy. Albo... A czym ty strzelasz, bo nie widzę?
Yy, ja strzelę...
No dawaj.
Strzelam rybami.
Albo rekinami.
Rekinami. On jest Sandy, czujesz.
A! Ja mam do leczenia, chodź. Nie, nie, nie. Ej, o, dobrze, dobrze, dobrze. Odpychaj mnie jeszcze raz.
Nie.
Dobra. Trzy minus. Dobra, dwie gierki teraz nam zostały. Dawaj. Jesteś gotowy?
Nie. Ja, ja wezmę taką postać, jaką lubię.
No dobra, bierz. Bierz, bierz, bierz. No kogo, kogo? Gina bierzesz? Ok. Czemu ci się dźwięki... Czemu ci się dźwięki wyłączyły?
Nie, bo ja nie mam włączonych dźwięków, bo tak to, to mi się ba- bateria rozładowuje.
Mm, bo gra teraz Pio pod ładowarą. Mm, no.
Mikołaj, jak będzie miał więcej subskrypcji, to może zrobi giveawaya na kogoś koncie.
Na jakim koncie?
No, u kogoś. Y, kto ogląda Mikiego kanał, to może zrobi giveawaya na Megaboxa.
No. Nie, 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 nie. Ja nie będę wydawał pieniędzy na Megaboxa. So, sorry, ale nie, ale nie u mnie.
Albo Mikołaj zrobi na takim, na kogoś koncie, tak, że będzie otwierał tam ktoś i zrobi sobie skrzynki, a on będzie otwierał skrzynki.
Właśnie.
Ale nie za pieniądze.
Tak. Y, ty nie za pieniądze musicie pozbierać.
Uciekaj.
A! Musicie y, skrzynki ten.
Ja miałem sto i się mi dropnął Max, y, Jean i B. I B.
Dobra, no to jest ostatnie.
Dobra, kończymy odcinek.
Tak.
Pa, pa.
Papa z wami był Gumball. Elo, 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 elo.